Siema, ja nazywam się Hax i aktualnie znajduję się przed GameSpotem. Zapytacie pewnie, czym jest Game Spot. Moi drodzy, jeżeli interesujecie się e-sportem, grami komputerowymi, to to miejsce idealne dla Was. O co chodzi? Chodźcie, już Wam pokażę. Przede wszystkim jest to miejsce, gdzie możesz zabrać swoją drużynę, możesz z nimi występować w różnych kwalifikacjach, możesz z nimi trenować, przyjechać na bootcamp, a to wszystko absolutnie bezpłatnie. A co jeżeli nie masz drużyny? Ten problem również udało nam się rozwiązać. Mianowicie możesz przyjść sam, możesz przyjść ze swoimi kumplami, pograć, potrenować skilla i się wychillować. Jeżeli się na to zgadzasz, no to koniecznie przybij ze mną teraz piąteczkę. A tak wygląda nasze studio, z którego nadajemy dla Ciebie kilka razy w tygodniu. Przede wszystkim oprócz mnie spotkacie tutaj wielu wspaniałych gości, z którymi nie tylko będę komentować mecze Silverów, komentować profesjonalne mecze czy turnieje, będziemy również testować gry i robili dla Was konkursy z fantastycznymi nagrodami. Jak to będzie wyglądać? Dokładnie tak jak w tym obrazku, bo to z tej kamery nadajemy dla Was na żywo na kanałach Tarczyński Studio Live. Jeżeli chcesz nas odwiedzić, to koniecznie napisz na fanpage Cyberwolves i zapytaj o pierwszy wolny termin. Do zobaczenia!